Dzień dobry. Dzisiaj takie mamy padełko Audi Q7 4M. No i będziemy tutaj grzebać. Ale pierwsze co, wsiadamy do auta i zaraz Wam wytłumaczę co i jak. A więc tak, jako że jest zima, to musi być zimno. Ale w aucie przydałoby się, żeby było ciepło, żeby było ogrzewanie. A podobnież w tym aucie ogrzewanie jest słabe lub go w ogóle nie ma. Mam podłączonego VCDS-a. Zrobimy tak. Włączymy sobie tutaj stacyjkę. Ok. Mamy parę błędów na desce, ale to jakby z ogrzewaniem nie ma na razie nic wspólnego. To będziemy się zajmować tym później lub nigdy. Wejdźmy sobie tutaj najpierw tak w silnik. Zobaczmy, czy są błędy jakieś w silniku. W sumie chyba to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Nie ma żadnych błędów w silniku. I wejdźmy sobie w ogrzewanie, bo to też jest ważne. Nie ma żadnych błędów w ogrzewaniu. Spróbujmy włączyć silnik. Tutaj się chyba go włącza z tego, co dostałem instrukcję. No. I turn ready. Gruz włączony. No i dobra, i teraz tak. Ogrzewanie. Mamy ogrzewanie przedniej szyby. Zobaczmy sobie teraz tak, jakie są tutaj opcje w naszym padełku. Pojazd. Będę się uczył z wami ogólnie tutaj obsługi tego pojazdu, bo to są za nowe pojazdy dla mnie. Tu mamy tak, ogrzewanie fotela, wentylacja siedzenia, temperatura strefy nóg, automatyczny obieg powietrza. Ok. Dobra, to może na razie nas nie interesować. Co jest w ogrzewaniu fotela? Jestem ciekaw. Siedzenie kierowcy, siedzenie pasażera. Aha, bardziej siedzisko, bardziej oparcie. Dobra. Takie opcje z dupy trochę. Jest jakaś klimatyzacja postojowa. Można ustawić, widzę tutaj czas. Ciekawy jestem, czy jest ogrzewanie na przykład szyby. Kodowanie. Zobaczmy, czy jest w kodowaniu coś na temat ogrzewania przedniej szyby.
To na przykład jest parking heater not installed. A tam ewidentnie jest klimatyzacja postojowa. Może to jest tylko klimatyzacja, nie ogrzewanie. No dobra. Windshield defogger not installed. Humidity sensor display. A coś z ogrzewaną szybą. Head-up display installed. Right hand steering. Solar roof nie ma. Jest panorama. No nie ma tutaj nic o ogrzewanej szybie. Ok, zobaczmy jeszcze sobie w takim razie w adaptacjach. Coś tam szyba się odmraża, ale ogrzewania chyba nie ma. Oj, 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 4M, platforma, trochę po ciemku wszystko będę robił, bo nie znam się na tym kompletnie. Tu chyba w centralnej elektryce. Ciekaw jestem, czy tu będzie kodowanie, bo w niektórych sterownikach tego kodowania już nie ma w nowszych. To wszystko jest online. No, ale tutaj jeszcze jest, ok. Moment. Zróbmy no. Aha, w no nie ma podpowiedzi w ogóle. Czyli musimy zrobić yes. Chciałbym sobie przypomnieć, jak to jest w poprzednim modelu. Chociażby w D4 A8. Na razie zimne powietrze leci. Chociaż jest ustawione na 22 stopnie. Zrobimy high. Zobaczymy, co się wydarzy. I zrobimy auto. Trochę szyba się odmroziła. Oj, zimne powietrze na nogi leci. Trochę tutaj włączymy to jeszcze raz. I to. Dobra. Taki odcinek trochę będzie, że tak powiem, z tyłka. Ale jak ktoś szuka czegoś, może się czegoś dowie. A może się nie dowie.
Nic tutaj nie znalazłem, jeżeli chodzi o ogrzewaną szybę. Może jest to realizowane trochę w inny sposób, bo to się cały czas zmienia. Nie wszystko się koduje kodując, tylko się zmienia już w adaptacjach. A, takie tam. Musiałbym mieć takiego trupa, żeby cokolwiek ciekawego powiedzieć na ten temat. Dobra, gdzie jest na zegarach temperatura silnika? Czy w ogóle jest? Ja nic tutaj nie umiem. A jest, zobaczcie, tutaj jest temperatura silnika. 60, 90, 120, 150. No jeszcze nic nie pokazuje, bo jeszcze się nie nagrzało. Dobra, idziemy do silnika i zobaczymy jakieś odczyty z czynników temperatury. Coolant temperature. Ok, 43 stopnie, czyli coś się dzieje. Silnik się nagrzewa, ale w aucie jest mróz. Wydaje mi się, że tu powinno lecieć ciepłe powietrze. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze raz teraz w to, bo w dieslach ogólnie zobaczmy tu, jakie są temperatury, czy są jakieś. Mamy coolant, ok. Outside możemy też sobie zaznaczyć. Tu powiększmy. Inside temperature. No, jest 3 stopnie. To jeszcze się nie zmienia, żeby było więcej. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest. Free zone, sync. Aha, tu jest na razie ustawione w ten sposób. To możemy zmniejszyć trochę. Fotel nie grzeje. <laughs> Fajne te nowe trupy. Piękne. Tu wrzućmy auto już teraz, bo już szyba nam się odmroziła. Ok, jeszcze zróbmy w ten sposób, żeby leciało nam z kratek powietrze. Kurde, tutaj chyba zamarznę w tym trupie. Ok, tu mamy z kratek.
I tu mamy z kratek. Ok. Z tych kratek powinno nam teraz... Aha, jeszcze trzeba jeszcze je otworzyć. I teraz zobaczmy sobie. Tu wpiszmy temp. Footwell nas nie interesuje. Interesują kratki. Kratki centralne. Gdzie są kratki centralne? Left front, chyba tutaj. Right front. 29 stopni left. 13, 70 right. No czuć tutaj z tej strony ciepłe, z tej strony zimne. Momencik jeszcze. Ok, mam takie sprytne urządzenia. Włączmy je. I teraz tak, z tej kratki 30,5 stopnia. A tam plastik jest zamrożony, to pokazuje mniej. 21. Tutaj to pokazuje 14, 13. No i się trochę zgadzało. Czuć tutaj, że tutaj ciepłe powietrze leci stąd. 31. No tym jest 34. No 33, 34, no by się zgadzało. A tu? 22. A tam pokazuje 17. Zimno. Temperatura silnika 54. No to tu już powinno, moim zdaniem powinno tu być cieplej w tym aucie. No coś tam się nam nagrzewa. Ciekawy jestem, czy jest zapowietrzony układ, czy co tu się dzieje. Ogólnie jaki jest zakres prac na to auto, bo tutaj trochę będzie się działo. Będziemy czyścić dolot. Chłodniczka oleju, wymiennik ciepła standardowo. Nie wiem, co jeszcze z EGR-em będzie. Zobaczymy, jak on wygląda. Uszczelki będą zmieniane. Więc może być tak, że tak, no płyn trochę ubywa, olej trochę ubywa. Możliwe, że przez to, że ubywa płyn, to zapowietrza nam się tutaj, zapowietrza nam się nagrzewnica w jakiś sposób. Dodajmy trochę gazu, zobaczymy, czy te temperatury tutaj będą nam wzrastać.
Takich wielkich różnic nie ma. Ale też nie słyszę. Na przykład w moim aucie to słychać normalnie, w moim aucie to znaczy V8D4. Słychać, jak normalnie się przelewa płyn przez nagrzewnicę. A tutaj to tak jakoś słabo. Zobaczmy, czy jest pompka recyrkulacyjna. Recirculation pump. Start off, no, to. Flap, flap. Okej. A pump? Kurde, nie ma pump? Nie ma recirculation pump? To by było dziwne. Czyż nie? Może to się tu inaczej nazywa. Albo ta pompka jest gdzieś indziej. Czekajcie, jeszcze zobaczymy pompkę, bo to był moduł 08. A w centralnej elektryce może jest ta pompka, wiecie? Okej. Nie tak. Rek. Co się tu przyblokowali? O, jest tutaj. Patrzcie. Coolant Recirculation Pump Activation. Supply voltage. Not coded, not installed. Jak to? Jak to not coded, not installed? No to interesujące, muszę wam powiedzieć. Jestem ciekaw. Ciekaw jestem. Czemu? Ty. Patrzcie. Not coded, not installed. Okej. A w silniku co mamy? W kodowaniu zobaczymy, co jest. O, dupa jest. Nic tutaj nie podejrzę w OCDS-em. Trochę cieplej się zrobiło w aucie ogólnie. Temperatura nam się delikatnie pojawiła na zegarach. Troszeczkę poniżej 60 mamy. No ale tak naprawdę to tu już powinno być ciepło. Przy ustawieniu na high to ja tutaj powinienem się tak naprawdę rozbierać. Dobra. Elsa. Heating ventilation.
Aux heater może nie. Heater air condition. Heating. Exploring view. Ok, component not located. Ta, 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 ta. No dobra, zobaczmy, co to jest. High voltage with high voltage, bo to jest hybrid. Co my tu mamy? Coolant pump 2 for thermal management. Jakaś tu pompka jest. To jest ta dwójeczka. Coolant pump 2 only on vehicle without fuel driven supplement heater or without aux supplement heater. Heater coolant shut-off valve, coolant changeover valve, coolant temperature, high voltage heater, high voltage coolant temperature sender, heater exchanger for heat pump mode, ta, ta, ta. But jest circulation pump V55 only with aux heater number 12. Ok. Patrzymy dalej, co tutaj jest. Ok, gdzie jest dwunastka? Jest tutaj. Co to jest za view? Gdzieś tu chyba z przodu silnika, nie? Na dole silnika? To mi się wydaje trzynastka. Co to jest trzynastka? Aux heater with auxiliary heater control unit J364. Jak ja mam to sprawdzić, czy ten heater tutaj jest? Dobra, wchodzimy teraz w czerwoną strefę. Tak trochę cieplej się zrobiło. Widzicie, taka jest czerwona strefa tutaj, ale tą czerwoną strefą będziemy zajmować się później. Thermal, ta, ta, ta. Kurwa, ale tych sterowników to jest napchane, co? A jejku, jejku, dobra. Wejdźmy w centralną, nie, w auto. I co tutaj mamy za moduły? Mamy tu jakiś moduł, humidity sensor, klima hack. Takie tam. Nic dla mnie w sumie. Nie widzę tutaj.
Ale tu jest do nauki, ale tu jest do nauki, muszę wam powiedzieć. Co tutaj? To w ogóle są rzeczy, których nie widzę w tych ramkach, bo te ramki są za małe. Jak ja mam to podejrzeć? Te ekstrasy. Nie, nie mogę tutaj podejrzeć tych ekstrasów. Nie mogę rozszerzyć tej ramki. Widzicie? Także nawet nie wiem, czy tu był moduł do ogrzewania, czy go nie ma. Niezakodowana jest pompka V55. Ciekawe, interesujące. Bez tej pompki to tak słabo z ogrzewaniem. Ciepło trochę jest, ale podobnie, że jak tu się jedzie, to się robi zimno później. Coding. Gdzie tą pompkę się koduje? Jak ona tu jest niezakodowana, to powinna chyba być kodowana właśnie tutaj. Niestety jestem całkowicie słaby w tym oto egzemplarzu. Czy tu w ogóle coś takiego jest? Wetter, wetter. Nie ma tu nic takiego. A zobaczmy jeszcze w takim razie w 0,8. Co jest w 0,8, jeżeli chodzi o właśnie tą pompkę. Jeszcze tam w adaptacjach może być, no. Ok, zobaczmy, co jest tutaj. Ale to jest parking heater not installed. To jest dla mnie ważna informacja.
No i tutaj już nic nie ma. Okej. A tutaj będzie? Wpiszmy o aux. Auxiliary heater retrofit after runtime post heating of auxiliary heating. Dobra, to mnie nie interesuje. Jeszcze zobaczmy znowu w 0,9 co z adaptacjach. Cholera. Będę musiał się tutaj naprzyglądać tym różnym opcjom, wersjom. Adaptacja. Jeszcze raz aux. Dupa, nie ma nic. Pump. Też nie ma nic. No i co? I co ja mam na to poradzić? Trochę cieplej jest, no. Gdzie jest ta maszyna do sprawdzania temperatury? W sumie to tam się niewiele zmieniło. 31 stopni tutaj. W sensie jest ustawione na high, nie? No to tutaj powinno być, kurwa, byśmy się powinni gotować. A tutaj się nic takiego nie dzieje. Zimno jest nadal w aucie. Ajajajajajaj. Mówię wam. Z tymi nowymi trupami. Electric Drive. Co jest w Electric Drive? System Voltage. Converter Circuit. Kurwa, tutaj błędów, a błędów. Więcej czerwonego niż HV battery. Hi, hi. Hi, hi, hi. Różne takie. Takie. Fajne takie, wiecie. Nowe auta są. Można się pobawić w różne ciekawostki. No dobra. Muszę trochę nad tym pomyśleć, posiedzieć i na pewno za chwilę do Was wrócę. Słuchajcie, na razie tak, auto nagrzałem. Trochę jakby cieplejsze powietrze leci, ale to nie ma nic wspólnego w ogóle z ciepłym powietrzem. Jest ustawione na high. Zbytnio nic tutaj się nie wydarzyło. Wyłączę to. Mam podłączonego DISA. Spróbuję odpowietrzyć układ ogrzewania i zobaczymy, co się wydarzy. Niby wszystko jest. Zobaczymy, co będzie dalej. Wow. Trwają około 20 minut. Nastroje pasowe nie mogą zostać przerwane. Jeśli zostaną przerwane, należy całkowicie wykonać procedurę. Czy na pewno... No tak, no. 20 minut. No ciekawe.
Nastawy podstawowe są uruchomione. Odpowietrzenie, napełnienie obiegu układu chłodzenia. Proszę czekać, status aktywny. I czekamy. 20 minut nie będę nagrywał. Zobaczymy, co tu się wydarzy. I będę Was informować. Tutaj mamy taki mały pasek postępu w rogu. I wiemy, że procedura jest wykonywana. Bo tutaj mamy po prostu proszę czekać na górze. I status aktywny. Dobra, muszę Wam zaktualizować. Pasek postępu mamy tutaj na dole, zobaczcie. Nie zauważyłem tego wcześniej. Teraz dopiero się wypełniło to niebieskim, to zauważyłem. Także jeszcze trochę jest 830 parę, na 1200 ma dojść aż. O, czekamy. No i słuchajcie. Nastawy podstawowe zakończone pomyślnie. Naciśnij dalej. No nacisnąłem. W sumie tyle, ale ciepło to tu jakoś. <laughs> No coś tam leci ciepłego, ale to... Kurde, no przecież na taki high to powinienem się ugotować. Auto wrzucam, a tutaj szału to tu nie ma z temperaturą. No nie wiem, dziwne, dziwne, dziwne. To w ogóle jest błąd jeszcze w tym układzie sterowania temperaturą. Moment. Bo to was na sterowniku mam zrobić. Pamięć usterek wykonaj. Jaki to jest błąd? Jakiś błąd jest z komunikacją chyba, czy coś. No nie, jestem ciekaw, co wy ciekawego na ten temat powiecie. Może mieliście taki przypadek w swoim aucie? Co? Dajcie znać. Chłodne powietrze leci. W sumie tutaj się nic się nie zmieniło po tym odpowietrzaniu. A disik działa wolno, jak skórka. Sprawdzę po Wi-Fi, to robię dzisiaj, nie po kablu. Może po kablu by było szybciej. Ale czuję się, że się starzeję przy tym aucie. Mówię wam. Chyba zajmę się O, a tutaj jest, że nie zakończono. Układ elektronicznego modułu mocy, napęd elektryczny, niewiarygodny sygnał. Dobra, skasuj to. Kontynuuj. Zobaczmy, co zostanie. Aktualizuj teraz. Sterownik elektronicznego modułu mocy. Napęd elektryczny, niewiarygodny sygnał. No to bardzo interesujące, będę musiał się temu przyjrzeć. Dobra. Na razie to tyle w tym materiale. Na pewno zobaczymy się już niedługo przy kolejnych materiałach. Nie mówię, że przy kolejnych pracach, bo to się jeszcze okaże. Na razie. Cześć.